Cześć, ja jestem Kamszym i witam was w kolejnym odcinku z Nostale i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, co się ostatnio u mnie działo, co robiłem przez ostatni czas, czyli wracamy do serii Co nowego u mnie, która będzie takim małym podsumowaniem tego, co robiłem w Nostale przez ostatni tydzień. I dzisiejszy odcinek nie będzie takim podsumowaniem tego, co robiłem w zeszłym tygodniu, tylko ogólnie tego, co się działo przez ten czas, kiedy nie nagrywałem. I zaczynamy. I na początek pochwalę się wam, że zebrałem się i dobiłem w końcu 25 AW level i expiłem na różnych SP, na Blue, co było męczarnią, trochę na Arcymagu i nie było to, nie, ale nie było to dla mnie, chociaż był to łatwy exp, ale stwierdziłem, że ulepszę DG i zacząłem expić na nim i gładko poszło już do 25. Może to jest małe osiągnięcie, ale uwierzcie mi, bardzo z tym walczyłem, bo wewnętrzny leń zawsze wygrywał i nie chciałem się expić. Także dobiłem też trochę reputacji, bo miałem poniżej Red Elity, bo wyciągnąłem bardzo dużo repki. No, ale jak już level dobiłem, to stwierdziłem, że teraz się zatrzymuję i następny przystanek to będzie 28 AW level, potem 38 i zobaczymy, czy będzie mi się chciało dalej expić. Tak więc jak już dobiłem ten level, to kupiłem od razu rózgę na 25 AW level. W sumie to dwie rózgi kupiłem i jedną tu widzicie, a drugie zobaczycie dopiero na pokazie postaci. I jak już ją miałem, to od razu ją ulepszyłem, bo była plus 0. I na początku szło gładko do plus 6, ale żeby wbić na plus 7, to trochę mi zajęło.
Ale ostatecznie upło, no i potem była pierwsza próba na plus 8. No jak to zobaczycie, miłe zaskoczenie, bo weszła za pierwszym razem. No jak już miałem to nowe EQ, to postanowiłem przejść się na glacę, na Fernony, a przy okazji, jak widzicie, macie tu sposób, jak wbija się szybko raid na Feniksie, na glacy. No i byłem na tych pierwszych Fernonach i oczywiście otworzyłem wszystkie boksy, ale nie nagrało mi się to, ale na szczęście nic nie dropło fajnego, oprócz takiego łuku śmieciowego na 25AW, U5. No, ale zawsze mógł być to jedwab, tak. I oprócz tego zacząłem też robić regularnie mini maratony weekendy z Ereni i również otwieram boksy, bo chcę z nich pepeki, ale na razie drop nie jest zbyt ciekawy i jedyne, co mi dropło przez 4 godziny, to łuk U2 na 25 level, również piekielny, i oba te łuki pójdą na hazard. I kolejną rzeczą, jaką robiłem, to otwierałem dwie skrzynki na kapelusz Jennifer. Oczywiście nic mi nie dropło. No i na sam koniec odcinka, bo nie będzie długi, pokażę wam, ile mam aktualnie pieniążków i tak to będę robił co tydzień, żeby to wam pokazał, ile mam kasy i ile mi się udało zarobić w dany tydzień. I oczywiście kiedyś wam pokażę, jak zarabiam, ale na samym wstępie pokażę tylko wam, ile mniej więcej zarabiam w tydzień z czystego po prostu grania bez żadnego resellu, bez żadnych doładowywania. No i jeżeli odcinek Ci się spodobał, to nie zapomnij zostawić subskrypcji, łapki w górę, komentarza pod filmem i widzimy się w następnym odcinku już za tydzień. Cześć! I jak mógłbym zapomnieć, serdecznie pozdrawiam Talisha, mojego fana numer 1, który, jak teraz widzicie, bardzo dobrze sprawuje się na Ereniach. Jest on top 1 magiem, więc dajcie dla niego łapkę w górę. Także już kończę odcinek. Cześć.